Siema, witam serdecznie we vlogu, w którym będziemy wychodzić na, jak to się nazywało to miejsce? Na halę gąsienicową, także zabierzemy Was ze sobą. Dawno w górach nie byliśmy, ostatni raz to w sumie było chyba na Madeirze, w Zakopanem to w ogóle razem z Jolantą nie byliśmy. Pójdziecie sobie z nami, dzisiaj troszeczkę inny vlog, vlog typu idziemy w góry w poniedziałek, czyli co robią twoi, prawda, unemployed friend w poniedziałek dosłownie o jakieś 9:30. No i co mam na sobie dzisiaj, tak żeby, prawda, się pokazać. Także bluzę Polar mam Gibaud w ogóle, co jest dość ciekawe, spodnie jakieś losowe z lumpa za 2 zł, Salomony, te co Wam już miliard razy polecałem, losową koszulkę pod spodem, plecaczek Eko, też bardzo fajny, pozdrawiam Artema za plecaczek. Zaraz jeszcze zobaczycie Jolantę, no i będziemy wyruszać.
Cześć, jestem Jolanta i pokazuję, co mam na sobie dzisiaj. Takie salomonki, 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 salewuszka, Uniqloszka i Miguel, którego adoptowaliśmy z Urban Outfitters. Okulary Majkita, czy nie wiem jak się czyta nadal, i czapeczka Salomon.
Jesteśmy w jakiejś połowie drogi, spociłem się jak świnia po prostu. No i co, i trzeba odpocząć. Jak na razie jest fajnie, ale spodziewaliśmy się, że będzie mniej ludzi w sumie. Myśleliśmy, że tylko my jesteśmy na tyle bezrobotni, żeby przyjechać tu w poniedziałek o 9, ale jednak okazało się, że jest więcej takich ludzi jak my. No w każdym razie siedzimy teraz sobie tutaj, znaleźliśmy, prawda, ławeczkę. Ciepło jest, mimo że jest zimno, ale jest ciepło. I będziemy wdupcać baton Fizzy, także recenzja będzie, chociaż ja już wiem dobrze, jak to smakuje. Jakby ktoś to z Fizzy oglądał, to proszę mnie zasponsorować. Jak coś, to wszystko, co wam polecam, to nic mi za to nie płaci, jak to zresztą zawsze. Wygląda w taki oto sposób. Jakby ktoś się zastanawiał, jest to smak hazelnut i salt. Ogólnie Jolanta mi to kiedyś kupowała. Jest to bardzo fajne, jak się tam próbowałem odchudzać, jakiś taki, prawda, zdrowy próbowałem być, to to wdupcałem. Jest to dobre, jest to fajne. Znaleźliśmy sklep w Krakowie, gdzie można to kupić. Recenzja, test, mimo że dobrze wiem, jak to smakuje. Dobre, bardzo dobre, fajne. Wygląda się to tak. Nie wiem, czy to widzicie, mam nadzieję. Proszę bardzo. Została jeszcze godzina i iścia. Mam nadzieję, że przeżyjemy. Góra, Giewącik, ładne widoki, super fajnie, ładnie, pięknie. Jesteśmy chyba jakieś 40 minut nam zostało mniej więcej, ale tutaj po drodze jest dużo takich już punktów widokowych powolutku, także się zatrzymujemy. Dzisiaj jest w ogóle 1 września, także ci, co idą do szkoły, powodzenia, prawda, a my robimy takie oto rzeczy. No i dzisiaj akurat się nam trafiła fajna pogoda, bo wczoraj padało, przedwczoraj padało, jest już bliżej jesieni niż lata, ale dzisiaj jeszcze jest ostatni dzień Fajny. Znaczy, czy ostatni, to nie wiem, ale jeden z ostatnich. Śpią tam rycerki jakieś podobno, że tam coś tam w tej górze, tam jakieś rycerki są i że tam oni se zasnęli, jak było dobrze, i że się obudzą, jak będzie chujnia. Także jak nas zaatakują, to tam rycerki se śpią i oni wtedy staną i oni przyjdą i tam i będą się nadupcać. Także jak coś, to możemy spać spokojnie, rycerki śpią, ale jak będzie trzeba, to wstaną. Damy im kebaba wtedy za zwycięstwo Polski. Witam serdecznie, doszliśmy, Hala Dolina Gąsienicowa, tak to się chyba nazywa. Nazywa się to tak dlatego, że w tych oto domkach, które tutaj widzicie, wcześniej mieszkała rodzina gąsieniców, chyba gąsieniców, w każdym razie mieszkali sobie tu ludzie, także musieli naprawdę nienawidzić innych ludzi. Tak naprawdę mieli tu pewnie wszystko, co potrzebowali, no i mieli taki widok, więc nie dziwię się, że chcieli tutaj mieszkać. No a teraz możecie sobie tu przyjść. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj jest schronisko, znaczy na pewno jest tutaj gdzieś schronisko. My tam zaraz pójdziemy, zjemy sobie coś, co wzięliśmy ze sobą. Usiedliśmy przy jakimś hotelu, już doszliśmy, tak jak widzieliście, tam gdzie mieliśmy dojść. No i co, piknik, więc woda, cisowianka niegazowana, nie zostało to sponsorowane, ale jest. Life is good. W środku jest herbatka, także herbatka. Zapakunek, bomba, 1, 2, lodóweczka oraz batoniki oraz wcześniej zakupiony ogór. Co teraz mamy tutaj, bo to jest zagadka. Otwieramy i w środku tak, kolejna opakowka. Kolejna, kolejna i kolejna. Chlebek z Zaczynu, z Krakowa. Bardzo polecamy. Nikt nam za to nie zapłacił, nikt nam nic w ogóle. Jak zawsze zresztą, kurde. Tu nawet nie pamiętam, co my tu mamy, więc odpakujemy i zobaczymy wspólnie razem. Szyneczka z kaczki chyba, z tego co pamiętam. Serek z koziej dupy, także proszę was bardzo, wszystko tematycznie, tematycznie, a żeby być jeszcze w ogóle tematyczniej, to mamy tutaj kabanosy. Jeden, nie pamiętam, który był z dzika, a drugi był z jelenia. Także tematycznie wszystko ładnie, pięknie. No i będziemy teraz to spożywać. Proszę bardzo, będziemy jeść. Dzień dobry, my już zjedliśmy i już będziemy wracać, jak widać zbierają się chmury. Także mam nadzieję, że żaden deszcz, ani burza, ani nic, tam też są jakieś chmury, nas nie, prawda, zaskoczą, także dlatego wracamy. No i co, pokażę wam pewnie jeszcze jak wrócimy coś może tak dla informacji w ogóle, jakby ktoś chciał się tutaj wybrać oczywiście, bo ogólnie polecamy bardzo serdecznie, no jeszcze nie zeszliśmy, ale i tak polecamy. To wyjście tutaj zajęło nam 2 godziny od ronda Jana Pawła w Zakopanym. Tam żeśmy se stanęli samochodem, czy dużo, czy mało, nie wiem, zobaczymy jak szybko zejdziemy.
Zeszliśmy już na dół, jak zresztą widać. Zajęło nam to chyba jakieś półtorej godziny plus minus, coś takiego, także szybciej, ale za to kolana strasznie bolą, także no ja już ogólnie jestem staruchem, 25 lat, także myślę, że mogę już narzekać na swoje stawy, ale było bardzo, bardzo fajnie, bardzo, bardzo ładnie. Polecamy każdemu w sumie, jeśli jesteście z Małopolski, z Krakowa, albo nawet jeśli nie jesteście, to przyjedźcie sobie tutaj. Ja co prawda jak byłem młodszy, gdzieś tam chodziłem w jakichś innych szlakach i tak dalej, i tak dalej. Tutaj konkretnie nie byłem nigdy. Bardzo polecamy. Czy było ciężko? Nie, raczej nie, po prostu nie mam kondycji i może dlatego. Teraz będziemy wracać do Krakowa jakieś półtorej godziny, godzinę 40, coś w tym stylu, także zobaczymy, może jeszcze coś nagramy. Jeśli nie, to dziękuję serdecznie za uwagę i widzimy się niebawem. Witam serdecznie, z tego hikingu wyszło tyle, że w sumie więcej tutaj chyba jedzenia jest niż samego hikingu. W każdym razie jesteśmy w kawiarni Le Mano. Stwierdziliśmy, że wypijemy sobie czekoladkę. Jak jest się w górach, wiadomo, czekoladka. Także nie będziemy przedłużać, spróbujemy. Solidna czekoladka, bardzo podobna do tej w Krynicy w ogóle, jak sobie spróbujesz. W Krynicy jak kiedyś będziemy, to Wam pokażemy najlepszą czekoladę w ogóle według mnie, jaka jest taka pitna, ale ta bardzo dobra, bardzo taka mocna w smaku, jednocześnie nie przytłaczająca, taka lekko kremowa, bardzo fajna, idealna na dzisiaj. To jest size large i zostało zapłacone za jedno 24 zł, jakby ktoś się zastanawiał. Pijemy sobie.